Jeżeli jesteś świadkiem utraty przytomności przez drugą osobę w miejscu publicznym, powinieneś ustalić, czy nieprzytomny oddycha. Nachyl się nad poszkodowanym i sprawdź, czy oddech jest prawidłowy. Jeśli tak, ułóż poszkodowanego w pozycji bocznej, która jest dla niego najbezpieczniejsza. Dzięki odchyleniu głowy drogi oddechowe pozostają drożne, a niskie ułożenie ust pozwala na swobodny wyciek wydzielin. Odpowiednie ułożenie rąk i nóg zabezpiecza ciało przed przewróceniem się na plecy lub brzuch. Ułóż nieprzytomną osobę na wznak z wyprostowanymi nogami i rękami wzdłuż tułowia. Następnie podkurcz jego lewą nogę tak, aby kolano było uniesione w górę, a stopa oparta płasko o podłoże. Klęknij po lewej stronie ratowanego na wysokości jego brzucha i chwyć go za prawy nadgarstek. Ciągnąc nadgarstek, przekręć ciało na lewy bok, pilnując, aby lewa noga pozostała zgięta. Kontroluj stan jego oddechu do czasu przyjazdu pogotowia.